Cześć Grzegorz, miło Cię widzieć.
Cześć Tomek, wzajemnie.
Co ciekawego słychać na Śląsku?
No, dużo chwastów na poletkach, to mnie cieszy.
Super.
Tylko martwi mnie to, że nie ma wody. Mam nadzieję, że przywiozę mi troszeczkę wody.
Niestety zmartwię Cię, jak w całej Polsce również u mnie nie padało. A powiem Ci tylko, że od marca w Łódzkim spadło osiem milimetrów, także wszędzie susza. Natomiast widzę, że bardzo fajne stanowisko znalazłeś. Znowu bardzo dużo chwastów, co mnie bardzo cieszy. Znowu będziemy mogli zobaczyć, jak te nasze wszystkie y, rozwiązania herbicydowe działają. No ale takie stanowisko po dwa tysiące trzydziestym roku, każdy rolnik, jeżeli coś takiego ma na polu, to będzie miał wielki problem, bo przecież Unia chce wycofać te pięćdziesiąt procent substancji, czy ograniczyć stosowanie środków.
No, nasi koledzy w Unii twierdzą, że trzeba więcej biologii, a mniej chemii. Więc, ale sam się zastanawiam, jak z takimi chwastami sobie poradzić. Chodź, zobaczmy doświadczenia. Zobacz, jaka presja chwastów tutaj jest.
Wow.
Wow.
Jej, bardzo dużo chabra, samosiewy rzepaku, no i przede wszystkim bardzo duże nasilenie przytuli.
No właśnie, a propos przytuli, to ja już tak kilkanaście lat prowadzę doświadczenia i zauważyłem kilka lat temu, że był taki szkodnik naturalny, i larwy jego to się, odżywiają się właśnie przytulią czepną. Czyli jednak jest biologiczna jakaś metoda, żeby te chwasty niszczyć.
A co to za, co to za szkodnik?
A taki bardzo ciekawy motyl, który nazywa się fruczak gołąbek i jego larwy właśnie <clears throat> odżywiają się przytulią.
Kurczę, nie znam osobnika, ale ciekawe, ciekawe. Jak moglibyśmy to wykorzystać w tych naszych doświadczeniach, ewentualnie dalej, bo powiem szczerze, kurczak. <laughs> I gdzie go można kupić?
Chyba, że nie, chyba. Ale jak już tak poważnie mówimy, to jeżeli mamy zmniejszać ilość środków chemicznych, to rzeczywiście jak ja jeżdżę po polach, to są takie stanowiska, na których naprawdę tych chwastów jest na tyle mało, że można by co parę sezonów odpuścić sobie w ogóle zabieg herbicydowy. Co ty myślisz? To jest jakaś droga właśnie do wypełnienia tych obowiązków unijnych.
Zawsze jest to jakaś opcja, natomiast wydaje mi się, że takie plantacja niechroniona doprowadzi do tego, że te chwasty będą się wysiewać i prędzej czy później rolnik będzie miał taką łąkę, jak widzimy tutaj, tak? Nie stosując chemii niestety. Można ją w jakiś sposób ograniczyć, ale przede wszystkim też wybierać takie rozwiązania, które, które są specjalnie dedykowane, tak? Tym bardziej, że wiemy, że teraz dosyć sporo tych substancji aktywnych, zwłaszcza z grupy sulfonylomoczników, zostało wycofanych na jesieni i na pewno będzie problemem zwalczanie samosiewów rzepaku dla większości rolników.
Czyli, czyli wydaje mi się, że jednak drogą to jest to, żeby efektywniej stosować te herbicydy, żeby iść właśnie w ograniczenie stosowania środków chemicznych.
Tak, tak, ale należy, moim zdaniem należy wybierać takie rozwiązania, które dają stuprocentową pewność, żeby tego zabiegu nie poprawiać i nie kumulować tych substancji aktywnych na jeden hektar.
I to jest droga, wydaje mi się.
To teraz skupmy się na tym, co, co my mamy w naszej ofercie, a mianowicie w jesieni mamy taki środek saracen Delta. Problemem na tym jesienią jest to, że rzeczywiście są te chwasty, które trzeba zwalczyć, a natomiast nam wypadają te środki. I co? I ten saracen Delta nam tutaj by załatwił przede wszystkim fiołka, chabra, no i przede wszystkim ten samosiew rzepaku, który jest takim uciążliwym tematem.
Dokładnie, samosiewy rzepaku w tej naszej trójpolówce, która jest bardzo popularna w wielu gospodarstwach, no one występują i w dużym, dużym nasileniu na metr kwadratowy mogą powodować bardzo duże straty w plonie, tak? Yy, trzeba wziąć pod uwagę to, że bardzo popularne substancje, jak na przykład preparat stosowany i znany przez wielu, wielu rolników od wielu lat, właśnie na samosiewy rzepaków w niewielkiej dawce zwalczający jej, mam tu na myśli glin, został wycofany, w to miejsce nie ma nic.
No ale przecież są firmy, które polecają.
Są firmy, które polecają, natomiast nie jest to rozwiązanie oficjalnie zarejestrowane i biorąc pod uwagę to, że każdy rolnik teraz musi rozpisywać środki, musi się ze wszystkiego spowiadać, myślę, że ryzyko odebrania dopłat tylko dlatego, że ktoś zastosuje niezarejestrowane rozwiązanie, nie jest warte świeczki.
Ja myślę, że my musimy troszkę wytłumaczyć to, bo są pewne środki, które są zarejestrowane od stosowania od momentu krzewienia i rzeczywiście czasami jesienią mamy krzewienie, czyli generalnie można by było tutaj go zastosować. Natomiast tutaj zamysł jest taki, że rzeczywiście te środki jednak stosowane na, na samą glebę są jednak szkodliwe tutaj.
Tak, weźmy pod uwagę to, że to jest takie trochę obejście z drugiej strony tematu. Pamiętajmy też, że część substancji z grupy sulfonylomoczników zostało wycofanych z jesiennego stosowania. Nowe nie będą rejestrowane tylko dlatego, że no, mają negatywny wpływ na, na glebę. One się stosowane na, tak, na, na, na małe rośliny powodują, że od, od, od one się kumulowały w glebie, tak? No nie mówię już o jakichś odpornościach, które powoduje to, że stosuje się ten sam preparat z tej samej grupy rok do roku.
No i powiedz teraz o, o naszym zupełnie legalnym rozwiązaniu, które tutaj bardzo fajnie się e, sprawdza.
Nasze zupełnie legalne rozwiązanie to saracen Delta. Preparat bardzo fajny, jeżeli chodzi o chwasty dwuliścienne w zbożach ozimych. Bardzo fajny dlatego, że jest, jest takim małym ewenementem na rynku, ponieważ on w swoim składzie zawiera substancje z grupy pochodnych sulfonylomoczników, czyli to nie jest taki typowy sulfonylomocznik, ale to jest substancja, która działa bardzo, bardzo podobnie i jeżeli chodzi o samosiewy rzepaku, z którymi naprawdę może być dosyć spory problem na plantacjach pszenicy, zwłaszcza zbóż ozimych, ten preparat radzi sobie bardzo, bardzo fajnie. Tak? Dodatkowo tam jest druga substancja, która go wspomaga. Jeżeli chodzi czy o samosiewy rzepaku, czy przede wszystkim o przytulię czepną, czyli wszystkie, całą grupę tych chwastów zimujących, tak, z którymi największy problem mają rolnicy wiosną, kiedy te chwasty są już wyrośnięte, kiedy nie zawsze można wykonać ten zabieg wiosną w odpowiednim terminie. Wtedy te chwasty są zdecydowanie trudniejsze do zwalczania, no i przede wszystkim trzeba stosować wyższe dawki preparatów zarejestrowanych, a to się wiąże z, wyż-, z niekorzystną, z niekorzystną ekonomią, tak?
Jasne. Ja powiem Ci szczerze, że jak zacząłem badać ten preparat, to wydawało mi się, że to są w ogóle za małe ilości substancji aktywnych, bo tam jest dawka siedemdziesiąt pięć mililitrów Saracenu Delta, czyli tutaj mamy poniżej, to jest około tam trzydzieści siedem gram D F F-u i, i tam około trzy gramy florasulamu.
Mhm.
Mimo wszystko, może to jest też kwestia formulacji, że ten środek w tej małej dawce naprawdę świetnie działa. Jestem tutaj, te doświadczenia, które zaraz będziemy zobaczyć, no to pokazują tutaj jak najbardziej. To chodźmy, zobaczymy teraz, jak wyszło nasze rozwiązanie, czyli diflufenikan z flufenacetem i z florasulamem.
Czyli Saracen Delta Complex. To rozwiązanie, które mamy w ofercie jako kompletne rozwiązanie na chwasty w zbożach ozimych jesienią.
Tak. I, i pamiętaj, że tutaj jest ogromna presja chwastów, ponieważ ja najeździłem się, żeby znaleźć takie pole najbardziej zachwaszczone w okolicy.
No, widzieliśmy po kontroli.
Tak, właśnie. Jeżeli tutaj znajdziesz jakiś chwast, to naprawdę masz dzisiaj wieczorem ode mnie piwko.
O, to już mnie zmotywowałeś. Szukam, szukam.
Obawiam się, że chyba się dzisiaj nie napijesz.
Widzę, że tak. Podkręciłeś mnie i niestety piwka nie będzie. Ale faktycznie bardzo czysto, porównując do kontroli, efekt niesamowity.
Chodź jeszcze raz na kontrolę, bo tu jest akurat obok kontrola. Tu jest taki efekt właśnie. Zobacz, i chabry mamy i to samo się rzepaku, które są jednak problematyczne jesienią.
Coraz bardziej stają się problematyczne, dokładnie.
Tak. I, i fiołek, którego D F F bierze, przytulia czepna.
Fiołka, tak. Przytulia, rumianki. Cały atlas chwastów można tu znaleźć.
No oczywiście trzeba mieć jakby z tyłu głowy to, że w przypadku, gdy jest duża presja na przykład przytuli, zdarza się, że trzeba poprawić ją, nie? Ale to, to są takie sytuacje już losowe jakby.
Nawet jeżeli robimy to wiosną i będziemy musieli poprawić tylko przytulię, to koszt takiego zabiegu nie jest duży i w całym rozrachunku ekonomicznym i tak przy tak dużej presji chwastów jak na tym polu, to i tak się to bardzo fajnie zamknie.
Tak, ale przytulia z takim chwastem, że ona czasami wychodzi jeszcze wiosną, więc to jest taka normalna sprawa. To zależy bardzo też od stanowiska.
Tomku, a to jest poletko, które prysnąłem tutaj na Twoją prośbę. Czyli to jest Saracen Delta, ta dawka cały czas zero przecinek zero siedemdziesiąt pięć litra plus prosulfokarb.
Jaka dawka prosulfokarbu? Dwa litry?
dwa litry.
Tak.
No i zobacz, że też bardzo fajnie, prosulfokarb też troszeczkę do...
Też jest bardzo fajnym partnerem do Saracenu Delta.
Tak, on dodaje się troszeczkę na chwasty dwuliścienne, więc, więc też bardzo, bardzo fajnie. Nawet bym widział, że ta przytulia jest jeszcze bardziej tutaj.
A tu jeżeli znajdę chwasty, też będzie piwko?
Tu też nie znajdziesz, tu nie znajdziesz. Możesz szukać. Czysto, prawda?
No faktycznie. Bardzo porównywalnie do naszego rozwiązania Saracen Delta plus flufenacet.
Czyli dwa litry prosulfokarbu i siedemdziesiąt pięć mililitrów Saracenu Delta. Sprawa załatwiona.
Super rozwiązanie. Czyli to bardziej dowodzi tego, że Saracen Delta to jest bardzo dobry preparat na chwasty dwuliścienne.
Tak.
Oczywiście, który potrzebuje partnera na chwasty jednoliścienne, ale jak widzimy, czy flufenacet, czy prosulfokarb, bardzo fajnie obydwie te kombinacje wychodzą na poletkach.
Mm. Tak, i na końcu chciałem Ci pokazać jeszcze Lentipur Flo, który, tam mamy Lentipur Flo, też z Saracenem Delta. To jest nasze stare rozwiązanie, ponieważ Lentipur Flo już jest od wieków w naszej tutaj palecie.
Znany przez wielu rolników, tych starszych, ale i tych, tych młodszych.
Tak, tak, tak. I tutaj tak samo mamy dwa litry Lentipuru, oczywiście jesienny tutaj mamy zabieg, no i siedemdziesiąt pięć mililitrów Saracenu Delta. Podobnie Lentipur się dokłada też na chabra, czyli jeżeli ten chaber jest dużym problemem, to, to też jest, jest polecany. Aczkolwiek widzieliśmy w poprzednich rozwiązaniach, że też te inne też sobie dały tutaj radę. Co na uwagę tutaj trzeba warto podkreślić, że te wszystkie trzy preparaty na miotłę są bardzo skuteczne
Czyli wracając do pytania, które mi zadałeś na początku, czyli ta bioróżnorodność, czyli gdyby, gdyby rolnik mógł sobie odpuścić na jeden czy dwa lata stosowanie herbicydów, myślę, że konkluzja na koniec byłaby taka, że za dwa trzy lata miałby takie stanowisko jak tutaj, czyli kompensacja chwastów, a tak co roku mamy czystą plantację, chwasty się nie wysiewają, więc uważam, że wciąż jednak chemia w postaci herbicydów ma bardzo duże znaczenie. Oczywiście, tak jak powiedzieliśmy, chemia stosowana, dobrana odpowiednio pod dane stanowisko i w niskich dawkach.
i w niskich dawkach, co pozwalają dobre środki na to.
Tak. Jesienne zwalczanie pozwala na to, że robimy to taniej, a zwalczamy praktycznie większość chwastów. Preparat zarejestrowany w tym terminie daje nam bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o inspekcję ochrony roślin i nasiennictwa i nie musimy poprawiać, przede wszystkim na, na, na wiosnę, tak? Czyli jakby nie musimy znowu aplikować chemii na tą ziemię.